Dobry, Romcio.
Dzień dobry.
Szastać.
Brudny jest, brudny jest.
Brudny.
Brudny, brudny.
Nie znam się na rybach. Marcin, ty! Marcin, ty!
Ale rolka poszła, stary.
O, pełnołuski, no.
Ej, a to jest ten, co ja miałem pierwszego, patrzcie, po tych łóżku.
Gdyby założyć mu bluzę, ej.
Dajcie nam spokój!
Gdyby...
Ryba też niezła.
<laughs> Nie, no jaka niezła, no to maluszek.
Mówię, że ładne.
Ryby, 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 witajcie drodzy łowcy i łowczynie.
Siema.
Ze mną Marcino i nowa jakość. Pierwsze ujęcie na nowej kamerze, która będzie nam, mam nadzieję, towarzyszyła już w niejednej wyprawie. A dzisiaj wyprawa będzie ekstremalna, bo będzie trwała aż 3 dni. Piątek, sobota, niedziela. Patrzcie, zamówiłem sobie takiego hot doga, bo nie zdążyłem nic zjeść przed wyjściem. Cały czarny. Halloweenowy taki. Ale powiem wam, że w smaku nie polecam. No rewelacji, dupska to nie urywa.
Poczekaj, poczekaj.
<laughs> Później będzie.
<laughs> Później będzie.
Już dojeżdżamy, zostało dosłownie ile tam? 3 minuty do celu. Takie tereny pagórkowate, lasy. To są okolice Kielc, nie pamiętam jaka to jest miejscowość, ale mniejsza z tym. Patrzcie jaka osada domkowa. Kury są. Jest Romka fura. Romek pierwszy dojechał niestety. No i co? Idziemy obczaić, co tu jest? Nad wodą to się nazywa. Zobaczcie, nawet z kosteczki ładnie ułożona. A tu już widzę, jakiś dzik się czai w krzakach. <laughs> Wielki dzik. Dzień dobry, Romcio.
Dzień dobry.
To o ile się nie widzieliśmy?
No ile? 3 tygodnie niecałe.
3. No w końcu to nie 3 dni.
No.
No ale pięknie wyglądasz.
No to ty też, kurde, nie wiem, chudniesz czy co?
Ale nie, ja widzę cię w 4K.
A, tak, nowy sprzęt, nowy sprzęt.
<laughs> Zauważyłeś? Jesteśmy w domku. Słuchajcie, tak to wygląda. Na zewnątrz już całkowicie ciemno. Przenieśliśmy tylko dosłownie rzeczy. Już zrobiła się szarówa i ciemno. Także wędki to rzucimy chyba dopiero na noc. Zjeżdżamy się, zaraz dojedzie Jurek. Za godzinę dojedzie druga ekipa. To już w sumie nie jest niespodzianką, ale zobaczycie i poznacie ich osobiście. A ja wam pokażę może w skrócie domek jak wygląda. A proszę, kto tu przyjechał? Ja chciałem domek pokazać. Dzień dobry.
A tu ja.
Chodź tu, bo deszcz pada, ja nie mogę tak sprzętu szastać. Jak ci się podoba?
Boję się.
Boisz się? A czujesz to?
Boję się. No, boję się tego wyjazdu.
Tak?
Tak.
No chodź, zobacz domek, o, razem z Jurkiem pójdziemy zwiedzać domek, bo obiecałem gościu, bo że widzą, że pokażę. No tu jest taka mini werandka, tutaj na razie wędki sobie rozłożyliśmy, przynęty spinningowe.
Dzień dobry.
A tu nikogo jeszcze, Jureczku, nie ma. Tutaj po lewej stronie na wstępie jest łazieneczka z prysznicem.
O, no nie, no.
Tego nie będę pokazywał. Salonik, to jest taki aneks kuchenny.
Mhm.
Tu jest twój narożnik.
A gdzie jest pokój? Drugi?
Tutaj jest pierwszy pokój. Tutaj są dwa łóżeczka. Nie, no stwierdziłem, że razem śpimy.
Co?
W pokoiku.
Tak.
Tu śpi Marcin, a Romek śpi tam.
Ja śpię tam, a wy jako piewcy najwyższych tonów nocnych śpicie razem.
Zapraszam. Tu jest jeszcze drugi pokoik. Zapal. O. No chyba, że chcesz jakieś roszady zrobić, to...
Ale to my się zachrapiemy.
A i mamy zachrapać? No jak chcesz.
Wybieramy mniejsze zło, czyli chrapacze razem.
Chłopaki tutaj odpalili YouTube'a. Właśnie oglądają tego live'a, którego robiliśmy z Marcinkiem, jak jechaliśmy tutaj.
Nie, oglądamy mecz.
A tu Jurek, już mówię, że się skończył.
Jak w telefonie.
Pierwsza połowa.
No to starczy.
No.
A Marcinek już tutaj wędki rozkłada. O!
Ktoś musi zacząć tę walkę, kurde, nierówną.
To mi się podoba. Deszcz niestety pada, słuchajcie, no ale... Jest ciekawe, jak ta kamera sobie w nocy poradzi, ale wziąłem oświetlenie, także nie martwię się. Mamy wodę bardzo blisko, więc wędki będą tutaj stały i będziemy dokładnie słyszeć, jak ktoś będzie jechać. Możesz nawet tutaj przy chodniku je, Marcinek, postawić.
Wiem, daleko nie będę wywozić.
Mamy łódkę, będziemy wywozić zestawy, mamy wiadra z peletami. Także no słuchajcie, no zapowiada się dobrze. Tak wygląda obraz z domku bez wspomagania. A teraz uwaga, zrobimy taką sztuczkę. Cyk, pyk i myk. I taki będziecie mieć obraz na wędki, więc chyba całkiem zacnie.
Nie wiem, bo nie widzę.
Marcinie, dziękujemy ci za twoją służbę.
Już?
No.
Nie, ja już właśnie będę jeszcze na kółku pojedzie już zaraz.
A ty, Juruś?
To trzeba iść po wędki.
Im szybciej, tym lepiej. Ja już przyniosłem.
Później trzeba coś na haczyk założyć. Nie mówię tylko o rzuceniu.
Kołyska, jak widzicie, rozłożona. Jeszcze podbierak brakuje. A druga ekipa będzie tutaj obok, w tym domku. Juruś tutaj już kukurydzy dogląda. Sprawdza. To kukurydzą też będziemy nęcić. A Marcin wziął łódkę jak profesjonalista. Echosondę włączył i sonduje, słuchajcie.
Chyba trzeba podładować, bo wariuję.
Łódka? Echosonda jest rozładowana.
Nie widzę tego, nie czuję tego po Jurkowemu.
Zaraz poczuję.
Płytko tu jest przede wszystkim. I to mnie martwi trochę. Tu przyjechaliśmy na grube knury, a nie takie blotki. Ale spoko, dajmy szansę temu łowisku.
O, a propos Chińczyków.
Mam awers do nich.
Do czego?
Do Chińczyków.
A to Chińczyki chcesz tu łowić?
Nie, do temu. Bo zamówiłem dwa wazony i mi przyszły zdjęcia tych wazonów, takie plastikowe, 5-centymetrowe.
A te. No widziałem to.
Cholera, ja myślę...
Ładnie cię zrobili w jajo.
No, a normalnie tam było zdjęcie wazonu, nie? Tak jak ta tego. Ładnie chińskie tego, dwa takie. Bo myślę, o, 15 zł jeden, drugi coś 22. Biorę dwa, nie? No i tak przychodzi paczka, a tu taka paczuszka. Co jest? Ja wyciągam, a tu o taki na takiej podstawce, taki płaski, takie zdjęcie, takie kręcący się wazonik, takiego płaściutki, 5 cm, a drugi 10 cm.
Jaka. A może nie doczytałeś dokładnie, o co chodzi tam w tym ogłoszeniu.
Nie, tam właśnie czytałem po tych ręcznikach, już później czytałem i tam pisały wazony w stylu chińskim.
Aha.
Wazony w stylu chińskim.
A. No ale odesłałeś im?
No nie, no już co tu będę odesłał.
A trzeba było, kuźwa.
A ile to kosztowało?
No jeden 15, drugi chyba, drugi 10.
Jechać z dziadostwem z temu.
O kurde, to i tak dużo.
Mecz, mecz, mecz.
Oglądasz dalej?
Chodź.
Na telefonie? A kto gra w ogóle?
2-0. Polska Czarnogóra. Mistrzostwa, eliminacji Mistrzostw Europy U21.
Ryby, ryby, ryby. Tu zaraz odpalamy.
2-0 wygrywamy, bo oni tutaj, nie wiem, jakiegoś lucia se puścili.
Premiera. Nie jakiś mecz.
Za 15 minut rozpoczyna się premiera i będziemy tutaj.
No.
Nie zawahamy się tego użyć, zwłaszcza że...
Jak za 15 minut?
Jak za 15 minut?
Która jest?
10 po.
Tu już jest, Romek. O matko.
Te, czekaj.
Patrzcie. Lucio łowca, pyk.
Jest to?
Jest, już widać tam. Mamy to, trzeci odcinek z Niemiec.
Jest.
Patrzcie, 144 wyświetlenia, w 4K będziemy oglądać.
4K.
A, reklamy. <laughs> Niestety.
<laughs> Reklamy.
A tak wygląda Lucio, oglądający Lucia. Teraz mam troszkę krótszą brodę, ale też jestem piękny. Jest ten design.
Dobry.
O proszę, siema, bo się nie ma. Siema, o proszę. I ekipa kryzysowa przyjechała.
Siemaneczko, cześć Artur.
Cześć Łukasz.
Siemaneczko, cześć Artur.
Są i chłopaki.
Ryba jedzie!
Jedzie. Jest i pierwsza ryba. U Marcinka. To tu słabo widać generalnie.
No?
No przyświećcie, przyświećcie.
Ja mam światło, czekaj, wezmę światło.
A mogę podebrać?
No!
Nie!
O nie, połamię was.
No to się zerwała, no trudno.
O nie, nie, kurwa, ja to pierdolę.
Świeć, świeć, świeć.
Zejdź, zejdź! Musisz wyjść ze strefy komfortu, musisz!
Teraz już musisz.
Tak, poświęć się.
Bonez, ja cię będę trzymał. Trzyma?
Trzymaj, trzymaj go!
Ale nie, na pewno mnie trzymaj.
Poświęć się.
Meyo, trzymaj, ej.
Daj, ja będę nagrywał.
Masz, nagrywaj.
Meyo, trzymaj mnie.
Na razie to jest tak.
Zjebał.
Jest!
Jest, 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 jest.
Jest git.
Bonez, Bonez!
Do góry, do góry.
Dobra, to jest mała ryba.
Jest, jest, dobrze!
Będę kruki musiał dawać.
A, dobra, no co dasz?
Albo Wunio wam
Pany, no nie, nie mówi.
nie mówi, żeby się nie przeklinali?
Ale później daje.
No właśnie.
<laughs> Chodziło mi o dupę.
A ja nie chcę dawać. <laughs>
Chcesz tylko brać?
Tak.
A ja bym chciał, żeby ryby brały, a nie ty.
No masz. Buziak. Jak pierwsza ryba musi buziaka dostać.
Zaraz tu go postawimy.
O.
Podobno są.
Nie, tu?
Podobno tak, chyba tak.
No panowie, jak będziemy tak hałasować, no to...
Na żywca.
No piękny.
Ej, czemu nie ma łusek?
Wypracowany.
Czemu nie ma łusek?
Bo już był prawie na patelni, ale uciekł.
Bo to jest taki karp.
Aha.
Już był pod gumowcem.
Ja mam dzisiaj cel, żeby wyłowić konkretną rybę. Suma wszystkich strachów.
Tak jest.
O.
Tom Clancy tak powiedział.
Tak?
Tak.
Tak.
Nawet napisał tak.
Czyli kto?
Autor powieści kryminalnej.
To wy się rozumiecie, widzę.
Ja nie wiem, ja tak się pierdolę. Nie znam się na rybach.
Tak se pierdyknąłeś.
A i co?
Robimy, panowie, zróbmy challenge.
Będę musiał wypukać teraz przed siebie.
Za każde przekleństwo 10 zł. Co wy na to?
Dobra.
Bonez nie wraca do domu, bo nie będzie na paliwo.
<laughs> Zbankrutuję.
Ale poczekajcie, poczekajcie. To wypłacicie?
15 minut i człowiek nie ma.
10 zł do słoika i później dajemy to na szczytny cel.
Wypłacicie mi za To ja myślałem, że to tylko 200 zł będzie, a nie.
Siemanko, nazywam się Szczytny Cel.
Wypuściłeś? No kurde, chciałem nagrać, Marcin.
A ja zjeść! Dobra, idę się ten ubrać.
Chodźcie do nas.
Nie, do nas.
Chodźcie do nas.
Czekaj, idziemy, już mam domek ogarnięty, to odpowiada!
Drugi domek odpowiada.
Tak, jesteśmy gotowi na przyjęcie gości, a Marcin otworzył naszą imprezę karpiem.
I chciałoby się teraz chóralnie zaśpiewać. Kto jest największym łowcą w Kielcach?
Marcin ty, Marcin ty.
Marcin ty! Marcin ty!
Strasznie zdychałem i nagle Meyo do mnie mówi, że stary, może...
Mój ojciec ma lekarstwo.
Tak.
Zapraszam.
A jeszcze się nie znałem z jego tatą, żeby nie było, więc to nie jest tak, że przyszedłem i głupio mi było zagadać, tylko po prostu się nie znałem, więc ja nie chciałem tak się współchwalać. No i nagle mówię, nie, bo nie się opisie, bo wtedy mówiłeś. I ty mówisz, że no to Gix się z tobą napije, coś takiego.
Tak.
Ja mówię, no dobra.
Farmaceuta.
Tak, to pan doktor wręcz, można powiedzieć tak, wiesz.
Pan doktor.
Ja mówię, no to mogę się napić, spróbować tego bimbra, taki wiesz, z nadzieją, w ogóle taki strasznie się czułem. I w momencie, jak wypiłem ten pierwszy kielonek, to jest naprawdę, jak ktoś mówi, że jakby aniołek gołymi stópkami po podniebieniu chodził, to takie coś było, nie?
My mówimy Jezusek nawet.
Klątwa zdjęta po prostu, jakby nie było.
Tak.
Stary, ja po prostu od tego momentu jesteśmy dobrymi przyjaciółmi, jak się tylko widzimy z jego tatą. Czego przykładem jest ostatni melanż u niego na działce, jak byłem, gdzie też byli jego rodzice. I do ostatnich godzin, jak wszyscy już poszli spać, zostałem ja, jego tata i alkohol, który później już nie został, a my zostaliśmy, więc
To podajcie jeszcze dla widzów pineskę, jaki adres i też będą z wami wbijać na ten adres.
to jest działka, więc ale spoko.
Normalnie teraz
Możemy się ustawić, możemy wybrać miejsce i tam się widzimy i wszyscy się razem napijemy, nie ma problemu.
Niedaleko Podębic.
Piszcie w komentarzach, kto chce tam być.
przyznają Nobel, nie? Nobel z medycyny.
Tak, więc
Nobel z medycyny, wiadomo.
alkomedycyna jest świetną medycyną po prostu, nie? Naprawdę. Tak każdy żartuje, że alkohol jest lekarstwem na alkohol.
Kto odradza, kłamie.
Tak.
Kto odradza alkoholu kłamie, ewidentnie.
Tak, ja jestem pijący niechcący i się udało.
Dajcie ostatnie pół sekundy.
Pokaż.
Nie mam
No to taki sam jak był wtedy.
To samo?
Tak.
Ja.
Romek, nie przeklinamy.
Nie przeklinamy.
Taki sam.
Namy. Hej Romek, nie przeklinamy.
Ej, Romek, nie przeklinamy.
Nie było brania.
Karp na miarę na dzisiejszych naszych możliwości.
Musiało być, jak siedzieliśmy, bo mówię, jego bojka była na samym dole.
Tak.
Mówię, chyba było branie.
Karp na miarę naszych, nie naszych, na miarę tego łowiska możliwości.
Dobrze, Marcin, że ci powiedziałem, bo mówię, chyba było branie, nie?
Dzisiejszych.
<laughs> Dzisiejszych.
Bo nie wiemy, co się jutro wydarzy.
Ale zniszczony życiem.
No,
Ale pewnie żulem się z
Nie,
poraniony, no.
karpiem.
brudny, brudny jest,
No,
Brudny, brudny.
brudny jest.
brudno.
Brudny, brudny.
Marcin, bojka jest na dole. Mówię, wiesz, zobacz.
No, no.
Nic nie ma, chyba patyka ciągnę. Chyba patyczka ciągnę.
On się...
Tak było, kurde, wiesz.
No.
Mówię o karpiu. Karp się pewnie z żoną pokłócił, miał wywalone, chciał tutaj sobie... Mówię, ja mam dosyć. I zobacz, to tak się kończy.
A kto tu tak w tle gada i gada?
Bonez.
Bonez!
Bonez i Jurek.
Co jest?
Bonez i Jurek.
Dajcie nam spokój!
Ej, dajcie nam spokój, dajcie nam spokój, dajcie nam spokój.
Cholera, dajcie nam spokój! Cholera, dajcie nam
Ja nie wiem, co tu się dzieje, nie wiem, nie wiem. To jakieś fan spotkanie czy coś.
No nie, nie.
OnlyFans spotkanie.
Only fans, only fans.
Spotkanie subskrybentów.
Przemilczmy to, przemilczmy.
My tu o poważnej muzyce rozmawiamy.
No, o.
Słyszeliście ostatni numer Fagaty?
Dajcie nam spokój.
Daj mi gitarę.
No.
No i jest kolejna ryba. Tym razem.
Rybka, rybka.
No proszę bardzo, Gix.
Giksio, nie schodź niżej. Nie schodź niżej, bo wpadnie.
To nie wpadnij tam, nie wpadnij.
Ale będzie to bardzo emisyjne.
Bo zrobisz Romka.
Bo będziesz na głębokości pół Romana.
No raczej.
A to po kolana wejdę.
Jest, coś tam roluje.
No tu tak, tu tak. No pompuj to życie, pompuj to.
Ale wiesz co, jak mogę coś zasugerować, to tutaj naprowadź tą rybę.
Jest, czekaj, stój, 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 czekaj, już nie
Wejdź
Podbierak.
ciągnij, nie ciągnij, nie ciągnij, nie ciągnij.
po kolei, czekaj, albo przeskocz, albo...
Stój! Kurwa, nie ciągnij po prostu.
No kurwa stoję.
Nie przeklinamy. Nie przeklinamy.
Tarara, nie przeklinamy.
A to tego mojego wyciągnął z powrotem.
Ten sam. Nie, to jest ten leszcz, leszcz.
Ja, no trochę większe. Jaki leszcz?
Chyba leszcz, chyba leszcz.
Ty jesteś leszcz.
Ty też.
Jest leszcz.
Leszcz poważnie?
Leszcz.
No to leszcze łowią leszcze, nie?
O.
Nie, leszcze chcą jeszcze.
Nie, karp to widzę.
Nie, karp, what? Ale pełnołuski, pełnołuski.
Ja.
Ale rolka poszła, stary.
O, pełnołuski, no.
Taki maciupek.
No nie, pełnołuski, ty kurde.
Pełnołuski, sazan.
Tak, ładny.
A ty inne łowisz? No ale leszcz.
Jak królewskie.
Ale leszcz. Ale go wkręcił.
No, nie ruszę się.
Nie, on tu ma...
Jedzą rybę,
Jedzą rybę.
makreli smak to miłości znak.
Jedzą rybę, jedzą rybę.
Jedzą rybę, makreli smak to miłości znak.
Przyświećcie go.
Kurwa, nie mogę go...
No długo się z tym będziesz pierdzielił.
No chyba tak.
Ja pierdziule.
Cięgno Nortona.
Nie, daj, bo wiesz co, mama zadzior, bo ja łowię na przykład na bezzadziorowe, łatwiej jakoś.
O Boże, z
Daj mi.
Pójdź mnie na chwilę, pójdź mnie.
zadziorem.
Pójdź mnie.
Serio.
Daj światło. Daj łuki światło.
Daj to światło. Nie chcę mu zrobić krzywdy, rozumiesz, o co chodzi?
Pójdź mnie, to
Daj. O.
O.
weź go wypuść, bo
Meyo, wypuścisz go, bo ja się boję, że spadnę.
Wyrzuć go!
smak.
Wyrzucają rybę, wyrzucają rybę.
Jakoś go on się pierdoli.
Karasia smak.
Jest! Woo!
Brawo!
Żółwik mam...
Kto jest największym łowcą w Kielcach?
Na pewno nie on!
Giksior ty, giksior ty!
Ty, Giksior, ty!
A Gikszon zrobi mi.
Ej! Nie bluźnimy!
Nie przeklinamy.
Ej, Bonez, nie
Nie bluźnimy, nie bluźnimy, bluźnierstwa smak to chujowy znak.
Nie przeklinamy. Nie bluźnimy. To miłości znak.
2-2 będzie. Marcin Giksior 2-2.
I siedzi druga rybka u Giksiora.
Tak, mam.
Daj, ja ci poświecę.
2-2. Dobra, wyciągnę ci to jak chcesz.
Ta, ale ten, kurwa, to powinno stać gdzieś obok, kurde.
Nie przeklinamy.
Przeklinamy. Hej, Giksior, nie przeklinamy.
Giksior, nie przeklinamy.
Mamy.
Możemy to wziąć na chwilę?
A kołyskę.
Hej, chodź.
Faktycznie, to do tyłu dajcie w ogóle.
No dobra, przecież ma.
To życiówka idzie.
Może masz po prostu...
Tak.
O!
Jest coś większego w końcu. W końcu mnie wysłuchali.
Jest, w końcu coś sensownego.
W końcu mnie wysłuchali.
To samo.
W końcu ryba na miarę naszego wyjazdu.
To samo.
To samo.
Tutaj ma jest.
Ja.
Tu, zostaw, puść.
Dobra, i tyle było z naszych marzeń.
Nie no, jest, ładna.
To samo.
To samo.
Tak?
Ale ładnie walczył.
Masz też hamulec to.
Czy to pływa jedna ryba tylko, bo chciałbym zapytać, nie?
Ja.
No i dzielimy się wszyscy na spółkę.
Tu. Dobra, macie po 2-2. Chłopaki mają 2-2. Uważaj, Romek, uważaj. Czekaj, żółkę.
Takie emocje, takie. A to jeszcze mniejsze jest.
A to jest ten, co ja miałem pierwszego go.
Gdyby założyć mu bluzę, ej, gdyby założyć mu bluzę, to bym myślał, że to jest Romek.
Patrzę po tych łóżkach.
Gdyby babcia miała wiąsy, to wiesz.
To by była dziadkiem.
Wiosy.
Gdyby...
Ryba też niezła.
<laughs> Nie, no jaka niezła, no to maluszek.
Mówię, że ładne, a ty, o ty to hajtower jesteś.
Jestem hejter tutaj podstawowy.
Hej, tower. Hej, tower.
Ty jeszcze się nie nauczyłeś?
Dopóki nie... Nie wiesz, że jestem hejter?
Hej, Tower.
Hej, tower.
Hej, tower.
Hej, tower.
Romek to cię nauczy jeszcze łowić.
Hej, tower to część wieża.
To wam pokażę, jak się łowi. Porządne ryby. O ile tu jakiekolwiek duże pływają.
Nie, nie, to jest tego nienawistnego wpisu ubranie.
Ej, no, co ja mam za dziwny haczyk, Maja, powiedz mi tak szczerze.
Hej Tower.
Ty masz zadziorem, po prostu ciężko ci...
Dlaczego?
Złej baletnicy przeszkadza rąbek u spodni.
No bo ci kurwa taki dora... Przepraszam.
Nie przeklinamy.
Ja nie chcę mu tego...
No nie
Bo nie chcę mu zrobić krzywdy, ja się boję, że mu zrobię
Nie przeklinamy.
przeklinamy,
krzywdę, rozumiesz?
Nie przeklinamy.
nie przeklinamy.
Gdzie jest Marta?
Ej,
Już ma.
Nie przeklinamy.
nie przeklinamy.
No i taki karp Gixa.
Nie, na tym. Na rękach.
Masz i ty.
Tak jest.
Jesteś jaki jesteś, ale masz.
Masz i ty. Nie chciałem... Aha.
Ciesz się.
Nie chciałeś w pupę, to masz.
To więcej nie zawracajcie głowy takimi małymi rybami.
Dobra, już.
O! O!
Badumkrz.
Romek, pokaż, jak się łowi.
Tak, wyciągaj wędki.
Takie, jutro.
Jeszcze mam 3 minuty, przynajmniej dwie ryby wejdą.
Zobacz. Ja nie łowię w nocy, łowię za dnia.
Ty no już jesteście na równo z Marcinem. Ty, Marcin.
Mówiłem, że nie dam. Nie. Bonez.
Bo chciałem muzykę puścić.
Już robię stopkę. <laughs> Dziękuję.
Ryby czy...
Co tu się stało się?
Ten rap to pokłosie.
Teraz to pokłosie, objawienie króla, wsłuchaj się w postulat. Osobiście odnieś się do pomysłu tego, zróbmy tak, by nie było niczego. <laughs> Idę przebrać się.
Wyglądasz pięknie.
Pomagałem Giksiorowi uwolnić zestaw i wyszło.
Nie przeklinamy.
Ej Meyo, nie przeklinamy.
Nie przeklinamy.
Idę się przebrać. O, zobacz.
Dawaj. Ha!
Dobra.
Sexy!
Sexy, flexi. Mm. Za tempo brzmi na tym.
Muszę być... Zamienić?
Nie, za tempo brzmi na tym. Tak.
Nie, bo to są podwójne dwa. Jeden to jest wytłumiony. Faktycznie muszę delikatnie pukać. Ja tak nie umiem.
Nie, to jest jeden dźwięk.
One tempo brzmią.
Jednakowo tak kurde.
Dobra, nie ma. Muszę serduszko rozłożyć, słuchajcie. Tak mi zawalili, o proszę. Jurek sobie poszedł spać. Ci grają. No i tak to wygląda. Także ja rozkładam sobie już spanko. I widzimy się w dziennikach pokładowych albo nad ranem, no zobaczymy. Chyba że jeszcze jakaś rybka wiedzie, no to niech wlatuje. Ahoj!
Weekend zaczyna się dla mnie każdego dnia po 20. Ja nie piję dużo wódki, ja piję dużo więcej. Może ci streszczę, jak wygląda melanż w tej ekipie. Żadnego nie pamiętam, to u nas pospolite. Bierzemy wódę, bierzemy popite, skrzynka i dwie oranżady. Starczy nam na godzinę.